Witariada numer 4, kochani. Witariada numer 4 to jest coś niesamowitego.
Witariada jest ogromnym zbiorowiskiem wielopokoleniowego społeczeństwa, które dąży do tego, żeby gdzieś tam żyć w zdrowiu i harmonii ze sobą, ze światem, z innymi ludźmi.
To jest miejsce dla osób, które chcą zmienić swoje życie na lepsze.
Te osoby, które tutaj są, to jest po prostu jakiś obłęd.
Wspaniała atmosfera, gdzie dzieci przechodzą, bawią się, jest taka tak bardzo rodzinnie i delikatnie.
Kocham tą społeczność, kocham to, co tu się dzieje. Jak zazwyczaj mówię, to jest niesamowita moc i ogrom wiedzy na temat zdrowia.
Uczestnicy Witariady zapytani, dlaczego warto przyjeżdżać, powiedzieli, że na pierwszym miejscu dla nich jest atmosfera, czyli wspaniała impreza dla cudownych ludzi, którzy chcą się spotkać z innymi przepięknymi ludźmi. Na drugim miejscu eksperci. Eksperci, którzy występują w ciągu dnia, a później zbierają się na panelu ekspertów, gdzie można zadać im pytania. Na trzecim miejscu imprezy dla dzieci. Witariada powstała przede wszystkim z myślą o dzieciach i od tego zaczęliśmy ją budować, ponieważ chcieliśmy zapewnić im mnóstwo zabaw. Mamy wspaniałe miejsce, w którym mają i dmuchańce, i zabawy. To wszystko jest zorganizowane, dzieci są zaopiekowane. Mamy wieczorne ogniska, mamy wspaniałe koncerty, wspaniałe zespoły topowej klasy estradowe z Polski. A w tym roku mieliśmy okazję obchodzić pięciolecie klubu 555 i stworzyliśmy przepiękne trzy wielkie piątki, prawdopodobnie największe w Polsce, po to, żeby podziękować Fryderykowi Karzełkowi za to, że prowadzi klub 555. Zapraszamy Cię po raz kolejny i w tym momencie już na piątą Witariadę, która odbędzie się w 2024 roku. To będzie największa, najpiękniejsza, najbardziej wartościowa impreza, na której warto być. Dowiedz się o tym więcej pod spodem w linku, który jest wklejony.